Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
I ostatnim już gościem poranka siódma dziewiąta jest Piotr Siergiej, Polski Alarm Smogowy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
W sezonie jesienno-zimowym wiele miast w Polsce zamienia się w ogromne kłęby smogu. Jak na co dzień żyje się w takim środowisku?
No, środowisko zależy, jak kto podchodzi do zanieczyszczenia powietrza, bo wśród naszych aktywistów jest duży poziom zaalarmowania i obawy przed tym powietrzem, dlatego wielu z nas nosi maski, trzyma w domach oczyszczacze powietrza, kontroluje, monitoruje jakość powietrza w swojej okolicy, no ale oczywiście też działamy, to znaczy próbujemy zmienić tę sytuację w swoich małych środowiskach.
W jaki sposób próbujecie to zmienić?
No, prowadzimy różne kampanie, które próbują uświadamiać to, jakim powietrzem oddychamy. Już nie mówię o takich prostych, podstawowych działaniach, które robimy na poziomie Facebooka czy Instagrama, gdzie po prostu ostrzegamy ludzi przed zagrożeniem, ale z takich dużych kampanii, które w tej chwili robi Polski Alarm Smogowy i nasi aktywiści, jest kampania mobilnych płuc, to znaczy takiej instalacji, którą przewozimy z miejscowości do miejscowości, ustawiamy ją na 2 tygodnie, a na tej instalacji znajduje się model ludzkich płuc, taki duży, 2-metrowe ludzkie płuca, pokryte taką białą przepuszczalną materią, przez którą przepuszczane jest powietrze i ta biała materia pokrywa się w ciągu 2 tygodni takim szarym albo nawet czarnym nalotem, ponieważ to powietrze przesącza się przez białą materię i trochę tak jak na filtrze od odkurzacza pozostaje na tych białych płucach i to robi potężne wrażenie na mieszkańcach, ponieważ te płuca rzeczywiście zmieniają kolor z bialuteńkiego na zupełnie czarny. W zeszłym roku w Czerwionce Leszczynach płuca miały kolor smolisty, dosłownie po 2 tygodniach zaledwie.
Gdzie dzisiaj oddycha się najgorzej? Gdzie ta sytuacja jest najpoważniejsza?
Znaczy dzisiaj mamy dosyć czyste powietrze i to jest akurat taki dzień, w którym trochę wieje, więc nie jest najgorzej w ostatnich dniach, ale kilka dni temu, kiedy mieliśmy takie mroźne wieczory, spokojne, bezwietrzne, no to wtedy właściwie zanieczyszczenie powietrza było we wszystkich punktach, w których te pomiary są dokonywane. Jak się spojrzy na stronę internetową albo Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, gdzie na mapie Polski mamy takie kolorowe punkty od zielonego do bordowego, no to widzieliśmy, że te kolory były prawie wszędzie czerwone. Jak spojrzymy na mapę czujników Early, których jest kilka tysięcy w kraju, no to tam możemy nawet zobaczyć, jak się różni jakość powietrza w Polsce w stosunku do państw unijnych, ponieważ możemy zobaczyć te czujniki w całej Europie. No i tam bardzo wyraźnie było widać, że Polska świeci na pomarańczowo, na czerwono, tymczasem No, na zachód od Odry, na południe od Tatr po prostu jest zielono i to jest bardzo przykry obraz dla obywatela kraju.
Jak to wpływa na nasze zdrowie? Czy nasze płuca faktycznie stają się czarne, oddychając w tym powietrzem, gdzie króluje smog?
Zanieczyszczenie powietrza wpływa na tak wiele sposobów na nasze zdrowie, że można by o tym długo mówić, ale może tak skracając, to, co się unosi w powietrzu, to, co ma rozmiar niewielki, na przykład 2,5 mikrometra, to są bardzo drobne pyłki, bardzo drobne drobiny, cząsteczki, które wnikają nam przez barierę w płucach do krwiobiegu i czymkolwiek ta cząsteczka jest, już się znajduje w naszej krwi, a wtedy czy to jest czynnik rakotwórczy, czy to jest jakaś toksyna, czy to są związki mutagenne, one po prostu rujnują i niszczą nam zdrowie bardzo powoli. Takim, no chyba dla mnie najważniejszym, największym skutkiem tego, jak zanieczyszczenie powietrza na nas wpływa, jest śmiertelność. Każdego roku w Polsce na skutek zanieczyszczenia powietrza umiera 45 tysięcy osób. To jest populacja Kołobrzegu. Każdego roku takie miasto jak Kołobrzeg czy Oświęcim znika z mapy, a przyczyną jest smog.
Wśród Polaków rośnie świadomość i odpowiedzialność na przestrzeni lat, czy no wręcz przeciwnie, jest jeszcze takie przeświadczenie, że a przecież jak wyrzucę trochę butelek czy spalę śmieci, to nic się nie stanie. Jakie grzechy popełniamy najczęściej?
To mam dobrą wiadomość. To Polacy zaczęli od pewnego czasu, to już dobre kilka lat, kiedy zaczęliśmy dostrzegać wagę zanieczyszczenia powietrza na nasze zdrowie, na nasze życie. I tutaj właściwie, tak jak my walczymy ze smogiem od 10 lat właściwie, to na początku naszych działań bardzo wielu ludzi z pobłażaniem patrzyło na to, co my mówimy. Teraz właściwie nikt już nie neguje tego, że zanieczyszczenie powietrza rzeczywiście jest poważnym zagrożeniem zdrowotnym. I to jest ta dobra informacja. Naprawdę nasza świadomość już jest bardzo duża i dobrze, ponieważ możemy w ten sposób dostrzegać tych, którzy przejawiają nieodpowiednie zachowania. Mam na myśli tutaj na przykład palenie śmieci. Coraz częściej zgłaszamy takie patologiczne działania, bo palenie śmieci jest przestępstwem, jest karane prawnie, więc tego nie wolno robić i tutaj widać, że tego mamy coraz mniej, aczkolwiek teraz w tym kryzysie energetycznym niektóre gminy raportują o tym, że niestety odpadów trafia mniej na wysypiska, co może oznaczać, że część z tych śmieci będzie po prostu spalana tej zimy.
Czyli ten problem dotyczy bardziej mniejszych miejscowości, wiosek niż miast.
Tak, tak bym powiedział. Jeżeli patrzymy na to, jak zanieczyszczenie powietrza w Polsce, gdzie największe, najwyższe stężenia występują, czy pyłów zawieszonych, czy rakotwórczego benzoalfapirenu, no to na liście, no w naszym rankingu smogowym na 15 miejscowości prawie wszystkie to są miejscowości małe, średniej wielkości albo nawet wsie, bo również we wsiach mamy fatalnej jakości powietrze. Metropolie, te duże miejscowości również, ale głównie na obrzeżach, bo to zależy po prostu od typu ogrzewania. Czy to będzie kamienica, czy to będzie dom jednorodzinny, w którym używamy kopciucha, no to duże miasta oczywiście również, ale powiedziałbym, że w największym stopniu Polska powiatowa niestety cierpi od zanieczyszczenia powietrza.
Co dzisiaj jest największym sprzymierzeńcem smogu?
Największym sprzymierzeńcem to może raczej bym powiedział, co najmocniej wpływa na to zanieczyszczenie powietrza.
Dokładnie.
I w tym sezonie grzewczym wydaje mi się, że jest to węgiel spalany w kopciuchach. Niestety zniesiono normy jakości węgla. Ten węgiel kupowany na składach nie musi mieć żadnych norm jakości. Do niedawna jeszcze miał, teraz już tych norm jakości po prostu sprzedawcy nie muszą przestrzegać. W związku z tym ten węgiel, jak <clears throat> pewnie słuchacze widzą w telewizji, często wygląda jak mokra glina, czasami jest to czarna skała, która nie bardzo chce się palić. No to jest efekt tego, że tych norm jakości po prostu nie ma. To jest chyba najważniejsza przyczyna w kraju. No drugą przyczyną taką, która się pojawiła niedawno, jest zezwolenie na spalanie węgla brunatnego też w gospodarstwach domowych. To jest bardzo, bardzo poważne źródło zanieczyszczenia zarówno tlenkiem siarki, czy na przykład rtęcią, która jest bardzo toksycznym metalem.
Ilu Polaków korzysta jeszcze z pieców węglowych wspomnianych?
W Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków wiemy, że mamy w Polsce około 3 milionów kopciuchów, czyli tych kotłów takich na węgiel, na drewno, takich, gdzie po prostu nie ma automatycznego podajnika, tylko ręcznie wrzucamy tam węgiel czy drewno, około 3 milionów i do tego musimy doliczyć jeszcze jakieś 800 tysięcy pieców kaflowych, no bo to też jest źródło dymu, więc mówimy tutaj o liczbie prawie 4 milionów sztuk, które jeszcze dymią w Polsce.
Panie rzeczniku, i ostatnie już pytanie, jakie działania powinny zostać absolutnie podjęte jak najszybciej, aby ten problem smogu chociaż w części zniwelować, bo pewnie w całości nie da rady.
No my apelujemy o to, żeby te kotły wymieniać, a żeby je wymieniać, potrzebne są programy dotacyjne. Programy, które po prostu obywatelom będą dopłacać do wymiany kotłów, ale również dopłacać do ocieplenia domów, bo patrzmy na to szerzej. Mamy kryzys energetyczny, ceny paliw są wysokie. Nam zależy bardzo na tym, żeby to był ostatni taki rok, w którym to powietrze było fatalnej jakości i te ceny były wysokie. I zależy nam na tym, żeby w programach dotacyjnych, które istnieją, to jest program Czyste Powietrze prowadzony przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, żeby te dotacje były wyższe, bo w tej chwili one są niewaloryzowane inflacyjnie, w związku z tym te kwoty są dosyć niskie i nie ma dużej chęci, żeby z tego programu korzystać. Wolelibyśmy, żeby program Czyste Powietrze mocniej wspierał ocieplenie domów, po to, żebyśmy zdążyli przed następną zimą te domy poocieplać, no tyle, ile możemy, zdążyli powymieniać źródła ciepła, bo gdybyśmy ocieplili polskie domy, jednorodzinne domy, to nie potrzebowalibyśmy mniej więcej 5 milionów ton węgla, bo tyle moglibyśmy zaoszczędzić, gdybyśmy ocieplili domy. A wiemy, jak trudno jest w tej chwili z węglem, więc moglibyśmy te 5 milionów ton węgla po prostu zaoszczędzić, po prostu nie musielibyśmy go spalać i myślę, że obecny kryzys, z którym mamy do czynienia, po prostu byłby dużo, dużo słabszy.
I obyśmy oddychali tylko czystym, świeżym powietrzem, bo tak jak słyszeliśmy, wiele zależy od nas samych. Bardzo dziękuję za rozmowę. Piotr Siergiej, Polski Alarm Smogowy, był gościem poranka siódma dziewiąta.
Dziękuję również.
Dobrego dnia, panie rzeczniku.
Dobrego dnia, do widzenia.
Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.